Po szeroko zakrojonych działaniach prowadzonych przez policjantów Komendy Powiatowej Policji w Starogardzie od 26 maja po pożarze kompleksu młynów, wczoraj po południu zatrzymano przypuszczalnych sprawców tego zdarzenia.
Wczoraj kryminalni z naszej jednostki na podstawie informacji zebranych wcześniej ustaleń zatrzymali dwóch mieszkańców Starogardu Gdańskiego. 22 i 23-letni mężczyzna trafili do policyjnego aresztu.
Jak ustalili policjanci, mężczyźni ci dostali się na teren młynów, przeskakując betonowe ogrodzenie.
A następnie dostali się do wnętrza obiektu w celu pozyskiwania złomu. I w tym czasie właśnie doszło do zaprószenia ognia przez porzucony niedopałek papierosa. Osoby te usłyszą zarzuty spowodowania zdarzenia zagrażającego życiu lub zdrowiu wielu ludzi, a także mieniu wielkich rozmiarów. Za popełnienie tego przestępstwa grozi kara do 5 lat pozbawienia wolności.
Dzisiaj domniemani sprawcy pożaru zostali doprowadzeni do prokuratora, który zdecyduje o ich ewentualnym zatrzymaniu.